Cześć, z tej strony Łukasz. Witam w kolejnej lekcji poświęconej programowaniu w P H P. Ostatnio mówiliśmy o operatorze konkatenacji. Jak dobrze wiecie, konkatenacja, czyli łączenie stringów. A w tym odcinku poznamy ogólnie operatory, jakie występują w P H P, jakich będziecie używać. Będziemy używać w dalszej części kursu. No i zakończymy nasz, y, nasz dzisiejszy odcinek jakimś małym y, przykładem, bo nie będzie to jakieś zawiłe, a tylko udowodnienie, że to właśnie tak działa, a nie inaczej. No cóż, widzicie, że y, taki operator, który najczęściej jest wykorzystywany w P H P, to jest operator przypisania. Czyli na przykład tu macie y, coś takiego a równa się a plus b, czyli generalnie do zmiennej a przypisujecie to, co jest tu po prawej stronie. Najprostsze, co może być. Nie ma tutaj żadnych nic trudnego. Drugi operator to jest operator porównywania, jest to równość argumentów, czyli jeżeli argument z lewej strony jest równy argumentowi z prawej strony, no to całe wyrażenie jest prawdą. Jeżeli nie, no to wtedy nie. Trzy, tutaj jest coś innego. Ci, którzy na przykład programują w innych językach, nie spotkali się z czymś takim. Trzy znaki równości to jest równość typów argumentów. Czyli generalnie <clears throat> nie sprawdzamy już, czy lewa strona równa się prawej, czyli generalnie czy wartość argumentu A, załóżmy, jest równa wartości argumentu B, tylko w tej chwili sprawdzamy już nawet, czy typ argumentu A jest równy typowi argumentu B, czyli na przykład jeżeli A jest typu integer, a B jest typu, typu real, no to te dwie zmienne nie będą równe, typ tych argumentów nie będzie równy. Do tego dojdziemy, kiedy tego używać i tak dalej. Następny jest znak mniejszości, znak większości. No to w większości językach się tego używa, są to argumenty różne. Czyli na przykład jeżeli A jest różny od B, no to wiadomo, że A jest pięć, B jest trzy, no to A różny od B. Zatem wynikiem takiego porównania jest true. Dalej jest inny zapis, wykrzyknik równa się, jest to inny zapis tej wyższej, powyższej formy. No i dosłownie to tak samo należy tłumaczyć. Dalszy operator to jest właśnie podobny do operatora tutaj równości typów argumentów, natomiast tutaj sprawdzamy, czy te typy są różne. Jak tu sprawdzaliśmy, czy wartości argumentów są różne, to tu sprawdzamy, czy typy tych argumentów są różne. No wiadomo, mniejsze, jeżeli A mniejsze od B, no to true, jeżeli nie, to false. Tak samo jest większe. Większe lub <clears throat> większe równe, czyli jeżeli argument A jest pięć, a argument B jest, ma wartość trzy, no to w tym wypadku, w tym wypadku A jest większe od B i to jest prawda, ale gdyby te argumenty były równe, czyli A pięć, B pięć, to ten zapis byłby też prawdziwy, ponieważ tu jest to, to równa się, identycznie z mniejszością. Dobrze, najbardziej podstawowymi takimi operatorami, no to wiadomo, jest dodawanie, odejmowanie, to jest mnożenie, dzielenie. To jest coś takiego, że wyciągamy sobie na przykład resztę z dzielenia, gdzie na przykład dzielimy sobie, to jest operacja modulo dwa, czyli modulo dwa, modulo ogólnie, czyli sprawdzamy sobie resztę z dzielenia, na przykład trzy dzielone przez dwa, no to wiadomo, że no nie możemy tego jakoś całkowicie podzielić, bo wychodzi półtorej, jeden pięćdziesiątych. Natomiast jeżeli podzielimy trzy przez dwa, to całości mamy jeden, tak, bo jeden raz się dwa w trzech mieści. <clears throat> No a to właśnie podaje nam, ile jeszcze brakuje nam do, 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 do tej trójki, czyli ile, ile zostaje. Czyli trzy przez dwa, no to jest jeden i reszty jest dwa, tak? Dobrze mówię? Sprawdzimy to później. Ha. To jest operator potęgowania. dwa do potęgi trzy, no to jest osiem, tak? No i to operator konkatenacji, tak jak powiedziałem wcześniej, we wcześniejszej lekcji. Tym już się zajęliśmy, nie będziemy go bardziej omawiać. Yy, przejdźmy do właśnie takiego zapisu, yy, który początkujący używa. Yy, bardziej taki przejrzysty jest ten zapis skrócony. Jednak możemy i tak, i tak, i to będzie działać. Na przykład A jest równe A plus B, czyli do A przypisujemy wartość z A powiększoną wartość B. Proste, nie? No ale takie zawiłe, bo tu już trzeba, nie wiem, no taki bardziej rozszerzony zapis. A skrócony jest bardziej prosty, A plus równa się B. Czyli oznacza to to samo, że do A dodaj samego siebie powiększone, yy, oj, chyba źle powiedziałem. Do A przypisz A powiększone o B, czyli plus równa się. Tak samo i tu. Do D przypisz dzielenie modulo z B. No to co, przetestujemy, żeby to nie być gołosłownym. Sprawdźmy sobie. A równa się trzy, a natomiast B równa się dwa. I teraz podzielmy to. Sprawdźmy wynik e, operacji modulo. I czyli A modulo B. Nie? Czekaj, co wyjdzie. No to sprawdźmy. jeden. A widzicie. Czyli ile brakuje? trzy minus dwa jest jeden. Czyli w całości jest jeden i reszty jeden. Czyli to jest reszta z dzielenia A przez B. Yy, dobra, no i teraz zapis skrócony. Czyli na przykład, jeżeli mamy zmienna A równa się pięć, cztery, pięć, <clears throat> zapis, tak, czyli zmienna B teraz równa się na przykład dziesięć, no to możemy zapisać, że zmienna A jest równa zmienna na A dodać zmienna B. Tak? Wyświetlmy sobie jeszcze to. Echo. Echo. Tutaj A. Tu wstawimy jeszcze jakiś enter, żeby nam się to nie pomieszało. O tak. No i dobra. Teraz przetestujmy sobie nasz program piętnaście. Czyli co? pięć plus dziesięć i wszystko, cały ten wynik piętnaście wrzucamy do A. No i, no i wyświetlamy. Skrócony zapis, identyczny, skrócony byłby, wyglądałby w ten sposób. Zamarkuję sobie, a w sumie nie muszę. Skrócony wyglądałby tak, że zmienna A plus równa się zmienna B. No i dosłownie to to samo znaczy. Zamarkujemy, zobaczymy, czy jest tyle samo. No jak widzicie, jest tyle samo. Z modulo jest dokładnie tak samo. Weźmy sobie modulo i sprawdźmy, ile to wyjdzie. pięć. Dlaczego pięć? Ponieważ pięć podzielone na dziesięć daje całości zero. Bo ile, ile dziesiątek mieści się w piątce? Nic, nie? Czyli zero. Natomiast zostaje jeszcze pięć reszty, bo dziesięć razy pięć to jest pięć. No. No i to chyba byłoby tyle w tej lekcji. W kolejnej pokażę Wam rzutowanie. Rzutowanie, także to nie jest jakieś trudne też. Bardzo króciutka lekcja. I to by było już chyba na tyle w tej pierwszej części, takiej bardzo podstawowej, jeśli chodzi o początki programowania czy znajomości P H P. W dalszej części będą już instrukcje sterujące, troszeczkę trudniejsze, chociaż no, ja tak mówię, że trudniejsze, dla początkującego może to być właśnie trudne, jednak nie ma nic trudnego, a chodzi o ideę. Także dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, trzymajcie się, na razie, cześć.